Mam też takie przekonanie, że ci wszyscy ludzie naprawdę dodają skrzydeł naszym dzieciom. Że to nie jest tak, że to są jakieś pieniądze, które idą gdzieś. Nie? Że ja biorę pełną odpowiedzialność za każdą tą złotówkę i nie chcę jej zmarnować. I że to są konkretne dzieci, wiesz, Mikołaj, Sara, Krzysiu, Olga, kolejne konkretne dzieci, którym temu płacimy na terapię, ten idzie do psychiatry, temu kupujemy ulubione rzeczy, temu będziemy świętować urodziny, nie? I to nie są jakieś urodziny, nie? To są konkretne urodziny. W tym roku będą, bo ktoś sobie wymarzył różowy tort na urodziny. I to jest niesamowite, nie? Że potem on ma bardzo wiele trudnych doświadczeń, wiele doświadczeń w swoim życiu, ale wychodzi i mówi, ja pamiętam moje różowy tort na urodzinach. I to jest niesamowite. Ja jakby bardzo chciałabym to podkreślić, że to nie są tylko złotówki i że ktoś mówi, no dobra, no jesteś wdzięczna, bo musisz być wdzięczna. Nie. Ja mam takie przekonanie, że to jest coś więcej niż tylko pieniądze. To jest budowanie nowej pamięci, nowych wspomnień, nowej jakości życia tych młodych ludzi.